Dzień dobry. Jestem dr Zofia Nowakowska, urolożka, i dziś chcę porozmawiać z panami o czymś, co może zdecydować o jakości państwa życia po 60. O nawykach, które szkodzą prostatę, a których większość mężczyzn nawet nie podejrzewa. W moim gabinecie codziennie widzę mężczyzn, którzy przychodzą z problemami prostaty, mówiąc: Pani doktor, przecież nic złego nie robiłem, dlaczego mnie to spotkało? A potem, gdy zagłębiamy się w ich codzienne rutyny, okazuje się, że przez lata nieświadomie szkodzili swojej prostacie. Statystyki są bezlitosne. Po 60. roku życia problem z prostatą dotyczy niemal co drugiego Polaka. Ale wiecie co? Wiele z tych problemów można było przewidzieć i zapobiec im, gdyby wiedzieli Państwo, jakich nawyków unikać. Dziś przedstawię Państwu 7 konkretnych zachowań, które po 60. stają się szczególnie niebezpieczne dla prostaty. Niektóre z nich zaskoczą Was, bo wydają się całkowicie niewinne. Zanim przejdziemy dalej, bardzo proszę, jeśli ten temat Was interesuje, subskrybujcie kanał Zdrowie i Życie, zostawcie komentarz i udostępnijcie ten film innym mężczyznom. To pozwoli mi tworzyć więcej takiej konkretnej, medycznej wiedzy, która może uratować Państwa zdrowie. Zaczynamy od nawyku, który może Was zaskoczyć. Nawyk pierwszy. Zbyt długie siedzenie i brak ruchu. Pamiętam pacjenta, 64-letniego pana Andrzeja, emerytowanego księgowego. Przez całe życie pracował przy biurku, a na emeryturze także spędzał większość dnia siedząc przed telewizorem lub komputerem. Gdy przyszedł do mnie z problemami z oddawaniem moczu, okazało się, że jego prostata była znacznie powiększona. Dlaczego siedzenie jest tak szkodliwe dla prostaty po 60. roku życia? Prostata to gruczoł wielkości orzecha włoskiego, który otacza moczowód tuż pod pęcherzem. Gdy siedzimy przez długie godziny, wywieramy bezpośredni nacisk na tę delikatną strukturę. U młodszych mężczyzn organizm lepiej kompensuje ten stres. Ale po 60. prostata jest już naturalnie bardziej wrażliwa na zmiany hormonalne i mechaniczne. Długotrwałe siedzenie powoduje zastój krwi w okolicach miednicy. Prostata, podobnie jak każdy organ, potrzebuje dobrego ukrwienia, aby prawidłowo funkcjonować. Gdy krew zastaje się, dochodzi do przewlekłego stanu zapalnego, który może przyczynić się do rozwoju łagodnego rozrostu prostaty, a w najgorszym przypadku zwiększyć ryzyko nowotworów. Co robić? Zasada jest prosta. Co godzinę wstawać i przez 5-10 minut się poruszać. Nawet zwykłe przejście po mieszkaniu czy rozciąganie pomoże przywrócić prawidłowy przepływ krwi. Nawyk drugi. Zatrzymywanie moczu. Pan Marek, 67 lat, miał zwyczaj wytrzymywania w czasie długich podróży samochodem. Po co się zatrzymywać? Jak można dotrzeć na miejsce i wtedy iść do toalety? Mówił. Ten pozornie praktyczny nawyk okazał się katastrofalny dla jego prostaty. Po 60. prostata często jest już lekko powiększona. To naturalny proces starzenia się. Gdy regularnie zatrzymujemy mocz, zmuszamy pęcherz do większego wysiłku, aby opróżnić się przez zwężony moczowód.
To jak próba przeciśnięcia wody przez zwężoną rurkę. Ciśnienie rośnie, a pęcherz musi coraz mocniej się kurczyć. Ten chroniczny stres prowadzi do pogrubienia ściany pęcherza i jeszcze większych problemów z oddawaniem moczu. Dodatkowo resztkowy mocz w pęcherzu to idealne środowisko dla bakterii, co zwiększa ryzyko infekcji układu moczowego. W moim gabinecie często słyszę: Pani doktor, przecież wytrzymałem tylko kilka godzin, to nic takiego. Ale dla prostaty po 60. roku życia to ogromny stres. Pamiętajcie, każdy sygnał, że chce się sikać, to wezwanie do działania, nie do ignorowania. Nawyk trzeci. Nadmierne spożywanie alkoholu. Alkohol po 60 to zupełnie inna historia niż w młodości. Pan Józef, 62 lata, emerytowany nauczyciel, miał zwyczaj wypijania każdego wieczoru dla zdrowia kieliszka wódki i kilku piw przy telewizji. Gdy przyszedł z problemami nocnego oddawania moczu, nie łączył tego z alkoholem. Alkohol działa na prostatę na kilka sposobów. Po pierwsze, jest diuretykiem. Zwiększa produkcję moczu, co oznacza więcej pracy dla i tak już osłabionej prostaty. Po drugie, alkohol podrażnia pęcherz i moczowód, nasilając objawy związane z powiększoną prostatą. Ale to nie wszystko. Alkohol wpływa na poziom hormonów, szczególnie testosteronu i jego pochodnej, dihydrotestosteronu, DHT. DHT to główny winowajca powiększania się prostaty. Regularne spożywanie alkoholu może zakłócić delikatną równowagę hormonalną, która u mężczyzn po 60. roku życia i tak jest już niestabilna. Dodatkowo alkohol wpływa na jakość snu. Wielu panów budzi się w nocy, myśląc, że to przez prostatę, a w rzeczywistości alkohol zakłóca naturalny cykl snu, powodując częstsze przebudzenia i wrażenie, że trzeba iść do toalety. Nie mówię, żeby całkowicie zrezygnować z alkoholu, ale po 60. zasada powinna być jasna. Maksymalnie jeden drink dziennie i to nie każdego dnia. A najlepiej całkowite wyeliminowanie alkoholu przynajmniej na 3 czy 4 godziny przed snem. Pamiętajcie panowie, prostata po 60. roku życia to nie ta sama prostata, którą mieliście w wieku 30 czy 40 lat. Jest bardziej wrażliwa, reaguje silniej na każdy stres i szkodliwy nawyk. Te pierwsze trzy nawyki, długie siedzenie, zatrzymywanie moczu i nadmierne spożywanie alkoholu, to podstawowe błędy, których można łatwo uniknąć. W następnej części opowiem Państwu o 4 pozostałych nawykach, które są jeszcze bardziej podstępne, bo większość mężczyzn w ogóle nie podejrzewa, że mogą szkodzić prostacie. Nawyk czwarty. Nadmierne spożywanie kofeiny. Pan Stanisław, 61-letni emerytowany policjant, przyznał się w gabinecie, że pije dziennie około 8 kaw. To jedyna przyjemność, jaka mi została, mówił. Nie zdawał sobie sprawy, że jego ulubiony napój może być jedną z przyczyn nasilających się problemów z prostatą.
Kofeina to silny diuretyk, ale jej wpływ na prostatę po 60 jest znacznie bardziej złożony. Kofeina stymuluje układ nerwowy, w tym nerwy kontrolujące pęcherz i mięśnie wokół prostaty. U młodszych mężczyzn ten efekt jest minimalny, ale po 60 roku życia, gdy prostata jest już naturalnie bardziej wrażliwa, kofeina może nasilać objawy powiększenia. Co więcej, kofeina wpływa na poziom kortyzolu, hormonu stresu. Chroniczne podwyższenie poziomu kortyzolu zakłóca równowagę innych hormonów, w tym testosteronu. To prowadzi do zwiększenia poziomu DHT, który bezpośrednio stymuluje wzrost prostaty. Badania pokazują, że mężczyźni spożywający więcej niż 400 mg kofeiny dziennie, to około 4-5 kaw, mają znacznie wyższe ryzyko problemów z prostatą. Kofeina znajduje się nie tylko w kawie, ale także w herbacie, napojach gazowanych, napojach energetycznych i nawet w niektórych lekach przeciwbólowych. Nawyk piąty. Nieprawidłowa dieta bogata w tłuszcze nasycone. W moim gabinecie często widzę mężczyzn, którzy przez całe życie jedli tradycyjnie polsko. Dużo mięsa, tłuszczu, mało warzyw. Pan Tadeusz, 65 lat, jadł codziennie kotlety schabowe, kiełbasę, słoninę. Gdy zapytałam go o warzywa, odpowiedział: kapusta przy schabowym to też warzywo, prawda? Dieta bogata w tłuszcze nasycone po 60 to bomba zegarowa dla prostaty. Tłuszcze nasycone zwiększają poziom cholesterolu, ale to nie wszystko. Wpływają też na produkcję hormonów. Wysoki poziom cholesterolu może być przekształcany w DHT, główny czynnik odpowiedzialny za powiększenie prostaty. Dodatkowo dieta uboga w antyoksydanty, które znajdziemy głównie w warzywach i owocach, oznacza, że prostata jest bardziej narażona na stres oksydacyjny. Po 60 roku życia naturalne mechanizmy obronne organizmu słabną, więc potrzebujemy więcej wsparcia z diety. Szczególnie szkodliwe są przetworzone mięsa, kiełbasy, boczek, szynka. Zawierają one nie tylko dużo tłuszczów nasyconych, ale też konserwanty i związki, które podczas trawienia mogą tworzyć substancje rakotwórcze. Nawyk szósty. Stres chroniczny i brak radzenia sobie z nim. To może Was zaskoczyć, ale stres to jeden z najgroźniejszych wrogów prostaty po 60. Pan Władysław, 68 lat, przez lata stresował się finansami, zdrowiem żony, problemami dzieci. Nie potrafił odpuścić i ciągle analizował problemy. Stres chroniczny prowadzi do trwałego podwyższenia poziomu kortyzolu. Ten hormon nie tylko zakłóca równowagę testosteronu, ale także osłabia układ immunologiczny. Słaby układ immunologiczny oznacza większe ryzyko stanów zapalnych prostaty. Co więcej, stres wpływa na napięcie mięśni, w tym mięśni dna miednicy, które otaczają prostatę. Chroniczne napięcie tych mięśni może powodować ból i problemy z oddawaniem moczu, nawet jeśli prostata nie jest znacznie powiększona.
Wielu moich pacjentów po 60. roku życia ma tendencję do zamartwiania się wszystkim – zdrowiem, rodziną, sytuacją w kraju. To naturalne, ale destrukcyjne dla prostaty. Stres wywołuje też bezsenność, a brak snu dodatkowo podnosi poziom hormonów stresowych. Nawyk siódmy. Zaniedbywanie regularnej aktywności seksualnej. To temat, o którym wielu panów woli nie rozmawiać, ale jest medycznie bardzo istotny. Pan Henryk, 63 lata, po śmierci żony całkowicie zrezygnował z aktywności seksualnej. Po 2 latach zaczął mieć problemy z prostatą. Regularna aktywność seksualna, czy to z partnerem, czy przez masturbację, pomaga utrzymać prawidłowe funkcjonowanie prostaty. Podczas wytrysku dochodzi do skurczu mięśni prostaty, co pomaga w usuwaniu nagromadzonego płynu i bakterii. Brak regularnej aktywności seksualnej po 60 może prowadzić do zastoju w prostacie. Płyn prostatyczny, który nie jest regularnie usuwany, może zagęścić się i przyczynić do powstawania stanów zapalnych. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy utrzymują regularną aktywność seksualną po 60. roku życia, przynajmniej 2-3 razy w tygodniu, mają znacznie niższe ryzyko problemów z prostatą, w tym raka prostaty. Nie chodzi o wyczyny, ale o regularność. Nawet samodzielna aktywność seksualna przynosi korzyści dla zdrowia prostaty. Jak te nawyki się ze sobą łączą? Najgorsze jest to, że te 7 nawyków często występuje razem. Mężczyzna, który dużo siedzi, często też pije więcej kawy, żeby się pobudzić, jedzie niezdrowo, bo nie ma czasu gotować, stresuje się, bo ma mało ruchu, który redukuje stres i zaniedbuje życie seksualne. To błędne koło, które po 60 może bardzo szybko doprowadzić do poważnych problemów z prostatą. Dlatego tak ważne jest świadome przerywanie tych destrukcyjnych wzorców. Kiedy i jak reagować na pierwsze sygnały panowie? Najczęstszy błąd, jaki widzę w praktyce, to ignorowanie pierwszych symptomów. Pan Zbigniew, 66 lat, przez rok bagatelizował fakt, że budzi się w nocy, żeby iść do toalety. To normalne w moim wieku, mówił. Gdy w końcu przyszedł, okazało się, że ma znaczne powiększenie prostaty, które wymagało intensywnego leczenia. Pierwszymi sygnałami alarmowymi są częstsze oddawanie moczu, szczególnie w nocy, słabszy strumień moczu, uczucie niekompletnego opróżnienia pęcherza, trudności z rozpoczęciem oddawania moczu, kapanie po oddaniu moczu. Kluczowa zasada. Jeśli którykolwiek z tych objawów utrzymuje się dłużej niż 2 tygodnie, to sygnał do wizyty u urologa. Nie czekajcie, aż będzie naprawdę źle. Po 60 każdy miesiąc opóźnienia w diagnozowaniu może oznaczać pogorszenie rokowania. Badania, które mogą uratować życie. Podstawowe badanie to PSA, antygen specyficzny dla prostaty, we krwi oraz badanie per rectum. Wiem, że to drugie badanie nie jest przyjemne, ale trwa dosłownie 30 sekund i może wykryć zmiany, których nie pokaże żadne inne badanie.
Po 60. roku życia PSA powinno być sprawdzane co najmniej raz w roku, a jeśli macie obciążenia genetyczne, ojciec lub brat z rakiem prostaty, to nawet co pół roku. USG prostaty przez powłoki brzuszne to kolejne badanie, które pokazuje wielkość gruczołu i ewentualne zmiany w jego strukturze. Konkretne strategie ochrony prostaty. Ruch to życie, ale konkretnie jak? Najlepsze dla prostaty są ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. To te same mięśnie, które napinamy, gdy chcemy przerwać strumień moczu. Ćwiczenia Kegla nie są tylko dla kobiet. 15 minut dziennie takich ćwiczeń może znacznie poprawić funkcjonowanie prostaty. Świetne są też spacery, jazda na rowerze. Ale uwaga na siodełko. Powinno być szerokie i miękkie. Pływanie. Unikajcie długiej jazdy na rowerze szosowym z wąskim siodełkiem. To dodatkowy ucisk na prostatę. Dieta przyjaźna prostacie. Pomidory to prawdziwy skarb dla prostaty. Zawierają likopen, który chroni przed zmianami nowotworowymi. Najlepiej przyswajany jest z gotowanych pomidorów, więc sos pomidorowy, koncentrat, zupy to doskonały wybór. Orzechy, szczególnie brazylijskie, bogate w selen, ryby morskie, omega-3, zielona herbata, brokuły, kalafior to produkty, które powinny pojawić się w Państwa diecie codziennie. Ograniczcie czerwone mięso do 2-3 razy w tygodniu, a przetworzone mięsa do minimum. Zamiast kiełbasy czy boczku wybierajcie drób, ryby, jajka. Zarządzanie stresem po 60. Stres to nieunikniona część życia, ale można nauczyć się z nim radzić. Proste techniki oddechowe, 5 minut głębokiego, spokojnego oddychania przed snem może znacznie poprawić jakość snu i obniżyć poziom kortyzolu. Znajdźcie sobie hobby, które Was relaksuje, czy to wędkarstwo, ogrodnictwo, czytanie, słuchanie muzyki. Ważne, żeby to była świadoma przerwa od codziennych zmartwień. Mity, które szkodzą. Mit pierwszy. Po 60. problemy z prostatą to norma, nic się nie da zrobić. To nieprawda. Nawet jeśli prostata jest powiększona, odpowiednie leczenie może znacznie poprawić jakość życia i spowolnić progresję choroby. Mit drugi. Częsta aktywność seksualna szkodzi prostacie. Odwrotnie. Regularna aktywność seksualna chroni prostatę przed zastojami i stanami zapalnymi. Mit trzeci. Operacja prostaty oznacza koniec normalnego życia. Nowoczesne metody operacyjne, szczególnie laparoskopowe i robotyczne, pozwalają na zachowanie funkcji seksualnych i kontroli moczu u większości pacjentów. Praktyczne wskazówki na co dzień rano. Zacznijcie dzień od szklanki ciepłej wody z cytryną, to pomaga w oczyszczaniu organizmu i ma właściwości przeciwzapalne. W ciągu dnia, co godzinę robiąc 5-minutową przerwę od siedzenia. Nawet wstanie i rozciągnięcie się pomoże. Wieczorem. Ostatni posiłek na 3 godziny przed snem. Ograniczcie płyny na 2 godziny przed snem.
Pamiętajcie o regularnych kontrolach. To nie jest strata czasu, to inwestycja w jakość reszty Państwa życia. Przesłanie na zakończenie, panowie, prostata po 60 to nie wyrok, to wyzwanie. Wyzwanie, z którym można się zmierzyć, jeśli ma się odpowiednią wiedzę i determinację do zmiany nawyków. Większość problemów z prostatą rozwija się latami przez nasze nieświadome działania. Ale to oznacza też, że mamy wpływ na to, czy te problemy będą nas dotykać. Nie bójcie się zmian, nie bagatelizujcie objawów, nie wstydźcie się wizyt u lekarza. Po 60 każdy rok może być rokiem pełnym energii i satysfakcji, jeśli będziecie dbać o swoje zdrowie tak, jak dbaliście o swoją pracę czy rodzinę. Zdrowa prostata to zdrowy mężczyzna, a zdrowy mężczyzna to szczęśliwa rodzina. To wszystko, co chciałam Państwu dziś przekazać na temat 7 nawyków, których powinni unikać mężczyźni po 60, żeby chronić swoją prostatę. Podsumowujmy. Unikajcie długiego siedzenia, nie zatrzymujcie moczu, ograniczcie alkohol i kofeinę, poprawcie dietę, radźcie sobie ze stresem i nie zaniedbujcie aktywności seksualnej. To może wydawać się dużo zmian naraz, ale pamiętajcie, nawet jedna mała zmiana już przyniesie korzyści. Dziękuję Państwu za uwagę i zaufanie. Jako lekarka widzę codziennie, jak ważna jest profilaktyka, szczególnie po 60. Ten film powstał, bo wierzę, że wiedza może uratować Państwa zdrowie i jakość życia. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, bardzo proszę, subskrybujcie kanał Zdrowie i Życie. To pomoże mi tworzyć więcej takiej konkretnej medycznej wiedzy. Zostańcie komentarz. Napiszcie, co Was najbardziej zaskoczyło z dzisiejszego odcinka. Udostępnijcie ten film swoim ojcom, braciom, kolegom. Ta wiedza może być dla nich bezcenna. Mam do Państwa pytanie praktyczne. Który z tych 7 nawyków najczęściej występuje w Waszym życiu? A może macie pytania dotyczące zdrowia prostaty? Piszcie w 1700 komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na każdy komentarz, bo Wasze zdrowie jest dla mnie najważniejsze. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie opowiem Państwu o naturalnych metodach wspomagania leczenia prostaty. Dbajcie o siebie.